Cześć kochani, dzisiaj pierwszy odcinek mojej serii najnowszej. Sobie tak wymyśliłam, że w każdą sobotę o godzinie 23 będą horrory u mnie na kanale. Tak, moi drodzy, horrory, zdrapki liniowe. Zawsze będzie jedna krzyżóweczka i jedna no, linia, czy jakaś taka podobna zdrapka, jak na przykład owocowa eksplozja. No ale krzyżóweczka musi być. Ja tutaj mam dzisiaj taką krzyżówkę za 5 zł. Zaraz będę je drapać dla Was i zobaczymy, czy te horrory nam się <laughs> opłacą. Opłacać będą. <laughs> Ale zanim jeszcze tutaj zacznę drapać te moje horrory, to może jakiegoś suchara rzucę. Rzucę suchara pod dzisiejszy odcinek, żeby tak było klimatycznie. Więc zaczynam. Seryjny morderca ciągnie kobietę do lasu. Kobieta krzyczy: ale ponuro i ciemno w tym lesie, bardzo się boję. Na to morderca: no a co ja mam powiedzieć? Będę wracać sam. Tak, teraz trzeba się zaśmiać. <laughs> No tak jak mówiłam, no musi być suchar pod temat. No widzicie, tło jest takie czarne, złote, troszeczkę ponure, więc dobra. <laughs> Kończymy z tymi sucharami. Zaczynamy drapać, moi kochani. Zaczynamy może od tej krzyżóweczki. Tak, moi kochani, niech już zacznie się z grubej rury horror. Krzyżówka XL. Moi drodzy, powiem Wam, że troszeczkę mam tutaj takie coś, bo powiem Wam, że wyciągnęłam ją, a tak po prostu wyciągnęłam, nie? No i co? Tutaj jest, moi kochani, w bonusie Verona. Czy ktoś kojarzy to miasto? Na pewno wszyscy kojarzą Weronę, Ale teraz Mary ma taki specjalny w ogóle cykl Simsowy. Właśnie wszystko się dzieje w mieście Verona. To są Simsy dwójka. I moi drodzy, jak to zobaczyłam, pomyślałam, Boże, przecież to jest po prostu tak jakby pod Mary. Tak, moi kochani. No i w ogóle ona przeprowadza tam challenge. Jest jeden Sims, który no w tej Weronie zapładnia wszystkie kobiety. Niezamężne. Nie wiem, czy zamężne też, ale bynajmniej ma taki cel w życiu. No i tak sobie pomyślałam o Verona, pomyślałam o Misi, ale no Misia mi mówi tutaj, będzie 500, 500 będzie tutaj. Ja mówię, co ty gadasz, co ty gadasz? Mówię, chyba nie bardzo, bo zobaczcie, jakie w ogóle słowo <laughs> mówię Verono. Dobra, przestaję żartować. <laughs> A w ogóle, jak ktoś gra w Simsy, to zobaczcie, no zdrapka idealna, patologiczna, Don. No, jest jeden Sims, właśnie jego historia zaczyna się już w Simsach dwójce, jest Don i w trójce, i w czwórce, no bynajmniej właśnie taki bawidamek, no, patologię. Dobra, moi drodzy, <laughs> zaczynamy drapać, zobaczymy, czy będzie 500. No, trzymam za siebie kciuki, bo się nagadałam. Dobra, moje litery sprawdzamy. E. No to tutaj już mamy w bonusie E. Tutaj też mamy E. W ogumieniu. <laughs> E. W proszku mamy E. Proszek E. Jest taki proszek E. Znaczy był na pewno, a teraz to nie wiem. Chyba jeszcze jest Nike. I jeszcze, czy coś tutaj jest na E? Patrzymy, o, Ner. O, tutaj też jest E. Następny, o, Celsjusz. <laughs> No gorąco jest, moi kochani, gorąco. <laughs> Jak tu ma być 500, to mówię, będzie gorąco. Sprawdzamy. Sprawdzamy, sprawdzamy, czy tu jest E jeszcze. Jest. No, więcej E nie ma. No to kolejna literka. Widzicie, ja tak sprawdzam już, tak sobie pomyślałam, jak już będzie ten cykl horrorowy, to ja będę taka uważna, będę sprawdzać literka po literce, żeby niczego nie ominąć. No jak ominę, to wiecie, no. <laughs> Mam moich drogich widzów i oni mi tutaj pomogą, ja wiem. Ja wiem, że mi pomogą. <laughs> Jak mi się niedotłuczenie mózgowe <laughs> tutaj zrobi. Niedotłuczenie. Nie mogę, wiecie, mówić to, co chcę zawsze, bo YouTube mi zdejmie monetyzację. No i wiecie, błotem nie wolno rzucać. Trzeba być kulturalnym, prawda? No. No chyba tutaj nie ma. <clears throat> Już C. Sprawdzamy dalej. Z. O, Z, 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 Z. O, jest w nakazie. O, widzicie? Jest nakaz niemówienia brzydkich słów na YouTubie. <laughs> Nie wolno mówić brzydko. I używać różnych proszków. <laughs> Sztorm. W czasie sztormu też nie wolno wypływać w morze, na przykład, albo się kąpać, bo to już też byłoby bez sensu. Celsjusz. No tutaj też, jak jest za dużo stopni, to też Celsjusza na dworze, to też nie wolno wychodzić. A w ogóle czemu ja zatarłam S? Dobra. <laughs> Zamyśliłam się. Tu chyba, o tu jeszcze jest Z. Azja, o, do Azji bym pojechała spotkać dzika. <laughs> Ojej. Nie no, te krzyżówki są nawet fajne. Y. No mam nadzieję, że będzie S, bo tutaj trochę przypał z tym Celsjuszem. Tu też jest Y. Czy mamy jeszcze Y? No niestety w pierwszej krzyżówce nie ma Y. Czy tu będzie Y? Kurczę. Tu, w dysku. No i nie ma, już nie ma. <laughs> Mało trochę tych Y-ów. G. G jak guma. <laughs> Albo główna wygrana. <laughs> Główna wygrana. Co bym zrobiła, jakbym teraz główną wygraną strzeliła? No chyba bym wystrzeliła się w kosmos z radości. Ale czy to będzie możliwe? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chociaż żeby był wzrot, no to też będę się cieszyć. Ale zobaczymy. No i nie ma co? Już G? Tutaj w ogóle nie ma G? Ha. No wiecie co? Lipa straszna. U. Tu jest U. W ogumieniu.
Tutaj jest U. No więcej U nie ma. O, tu jest U. Znaczy w sensie w tej pierwszej krzyżówce. Tu jest U. Aukcja. A tutaj jest statut. W statut i w EMU. Mamy U. No i chyba nie ma więcej U. Chyba. <laughs> Wszystko wyjdzie później w praniu. Uhu, jest A. No to A mamy w Weronie. <laughs> No to dobrze, że jest A. To dobry znak. Może coś się jeszcze ułoży. Coś będzie. A, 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 A. Czy jest więcej A? Czy ktoś mi może powiedzieć, czy jest A? Jest. Sara. O, bardzo ładne imię. Sara. Osa. No, czasem człowiek taki zły, jak osa. Haft. <laughs> No. A. Aukcja znowu. A, pawiak. Ej, w ogóle haft, pawiak, to w ogóle mi się <laughs> kojarzy z weekendem. O, dzisiaj jest sobota, więc może ktoś haft, pawiaka. Co to jest w ogóle pawiak? Pawiak to tak mi się skojarzy z jakąś małpką. Nie wiem, co to jest pawiak. Może mi napiszecie. Jeszcze A, tutaj. A, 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 A. <laughs> Cały czas A, A, A. No właśnie. A, ra, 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 ra. Chyba już więcej A nie ma. Sporo tych A nadrapałam. A jest, przepraszam. Aukcja. Wydrapałam na początku, a na końcu nie wydrapałam. O, i tutaj jeszcze jest Janczar. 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 <laughs> Janczar. Nie no, jeszcze pewnie coś ominęłam. Ale oczywiście, że ominęłam. Reykjavik. No nic, więcej chyba nie ma. <clears throat> Sprawdzamy dalej. S. O, widzicie Celsjusz? No to już. Już mamy Celsjusza. Dysk. O tu, nie, tak po kolei, Paulina, bo zaraz się zakręcisz. Syrop. <laughs> Syrop, tutaj nie ma. Proszek.
Oset. <laughs> Kos. Taki ptaszek. Sztorm. No, chyba więcej nie ma. Ser. Jak dobrze, że to S jest, bo <clears throat> to w tym Celsjuszu to naprawdę przypał by był. Tu, tu, tu. No, powiem wam, no nie ma więcej. Chyba nie ma S. A jak będzie, to wyjdzie. Z tego się nie strzela, jak ja to mówię. Lubię to słowo, z tego się nie strzela. W ogóle to powiedzenie. Bo ludzie się przejmują takimi duperelami, za przeproszeniem, że naprawdę. A czasem wystarczy poczekać. Moi drodzy, to nie jest tak, że coś się tam po prostu, no nie wiem jak to powiedzieć, coś się psuje w naszym życiu. Trzeba to przeczekać czasem. Zawsze się wyprostuje. Prędzej czy później coś się wyklaruje. W tą albo w tą stronę. Życie mnie nauczyło, że warto poczekać czasem. Żeby, <laughs> wiecie, nie wszystko już na teraz, bo to jest niezdrowe, nawet dla naszego organizmu. Tego fizycznego, bo już nie mówię o duchowości, bo to już w ogóle wszystko się wali wtedy. Jak chory duch, to i ciało zaczyna chorować. A to jest chyba najgorsze, co może być. Nie powinno tak być. No, X. Nie ma X-a. Nie ma D. No to sprawdzamy D. Oczywiście trzeba się starać, ale nigdy za wszelką cenę, bo można się nabawić choroby albo po prostu cały czas myśleć i być znerwicowanym. W sumie to też choroba nerwica. Trzeba dbać o swoją higienę układu nerwowego. Zobaczcie w ogóle, nie wiem, południowe narody. Oni jak żyją, luz, po prostu oni się tak nie spinają. My mamy tak kulturowo, po prostu jesteśmy nauczeni, że my musimy myśleć na zaś, <laughs> prawda? A tam nie trzeba. Tam takie, no nie wiem, człowiek jest najważniejszy. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, nie wiem, brakuje mi słów czasem. Ale to nic. Tak, my się powinniśmy od tych narodów uczyć, a oni się powinni od nas uczyć ciężkiej pracy. <laughs> Oj, by było super, złoty środek. <laughs> D.
No bo my jesteśmy narodem takim cierpliwym, pracowitym. My dużo umiemy, tylko trochę nam wiary brakuje. O, mamy słówko już. Jedno. <laughs> Chyba że się gdzieś tam utworzyło jeszcze, ale jeszcze nie widzę. Chyba już więcej T nie ma. L. L jak lalka. <laughs> Jak lalka. Tu chyba L nie ma. Tu jest... O, i tu jeszcze jest S. Czy J było? Nie, nie było. J, J, J. Nie, nie J, nie, nie, ja L szukam. Jakie J? L. Paulina, wake up. Wake up i nie odwalaj tu głupot. <laughs> Dobra, chyba tu więcej L nie ma. O, <laughs> ulubione literki X i V. <laughs> P. P jak Paulina. Bardzo ładne imię. Bardzo mi się podoba. <laughs> Piękne, nie? P, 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 P. Czy jest P jeszcze tu? Ja nie widzę P. O, w tym pawiaku jest przecież P. Pawiak. P. Czy jeszcze jest P? O, tu jest jeszcze P. Kurczę, nie będzie chyba pincetki. O. Ogumienie. O. To go. <laughs> O, O, O. Tu jest O w donie. Proszek. O. O. O, O, O. A tu? W koprze mamy O. W oku mamy O. <laughs> O, K by się przydało. Jakby było K, to bym coś wygrała. Tu jest jeszcze w sowie O. Tu jest F. Szukamy F. Nie ma F. Chyba w ogóle tu żadnego wyrazu z F nie było. Kurczę, chyba pustak. B. No mówię, nie będzie 500. W ogóle chyba nic nie będzie.
O lozie. B. Tu też jest B. Ale to nic z tego. Tutaj to pusto. Nie ma nic. B, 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 B. Tu będzie B. Tu też mamy B. No i co z tego, że jest tyle tych B, jak nie ma nic? No nie, miało być 500. Ej. <laughs> No, zobaczcie, 3 literki kontrolnej. No i ja się nagadałam tutaj. I zobaczcie, nie ma nic. No nie ma nic. 3 różne literki kontrolne. No dobra, ale jeszcze jeden horror przed nami. Szczęśliwe linie. <laughs> Wy też bardzo lubicie szczęśliwe linie, ja wiem, ja wiem. Dlatego dzisiaj są szczęśliwe linie i drapiemy <clears throat> twoje symbole. Tak na szybkości. Sakwa. Sakwa, sakwa. Nie ma sakwy. Nie widzę. Tęcza. Tu mamy tęczę. Czy mamy więcej tęczy? <laughs> Nie, jedną tylko. A tak od dołu będziemy drapać. O, pan krab! Pan krab. O, jest pan krab. Pan krab. Pan krab. Czy jest jeszcze pan krab? Nie ma pana kraba. Dobra, sprawdzamy kolejny symbol. Korona. Korona królowej przegrywów. I nie ma. Więc jak tutaj nie ma, to jest szansa, że będzie drot. <laughs> Może. Dzwon. To będzie naprawdę od wielkiego święta moja wygrana. Nie ma dzwona. Banan. Tu mamy banana. Tu też mamy banana. Czy jest więcej bananów? Nie, nie ma. Nie ma bananów. Ale wisienki może są. Jeszcze. Nie ma wisienek. No to jak nie ma wisienek, no to trzeba sprawdzić kolejny symbol. Księżyc. O, moi drodzy, ominęłam dzwon. I wisienkę. Ej, <laughs> jakaś nieprzytomna. Ta chyba krzyżówka mnie tak zmęczyła. I sakwa była, ojeju, ja to... Co ze mną? Paulina, wake up, wake up, budzimy się. Przecież kawę dzisiaj piłam. <laughs> Och, kaweczka taka, wiecie, pachnąca z rana. Ach.
Dobrze drapę? Ach, dobrze tam. Z dołu, z góry, nieważne. Arbuz, <laughs> szukamy arbuza. Tu jest arbuz, dobrze. Ja lubię kawę. Kto ogląda mnie, to pewnie słyszy te moje jęki kawowe, że tak uwielbiam ją. Tak, moi drodzy, lubię. Chociaż wcześniej nie wyobrażałam sobie, że można w ogóle pić kawę. Jak można pić kawę? Przecież jest gorzkie, niedobre. A teraz ja żyję tą kawą. Tylko nie słodzę, tylko piję z mleczkiem. Znaczy z mleczkiem. Ja to i tak pijam z tymi napojami roślinnymi, w sensie, że jakieś mleko ryżowe, czy tam migdałowe, sojowe. O, i wtedy jest super smak. Mi to smakuje. Nie każdy lubi, wiadomo, ale ja tam lubię. Klucz, klucza, a nie, klucz jest jeden. Myślałam, że nie było, bo jest jeden, dlatego. Co to jest ta cytryna, cytryna. No i Lipton. Nie ma cytrynki. Diament. Tu też jest diament. Czy więcej diamentów nie ma? Mogłabym znaleźć takiego diamenta. O, jest kwiat. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Właśnie kwiaty widziałam. Kości, ale kości to nie widziałam. Nie, nie, nie dobrze. O, już mamy linię. Patrzcie. Truskaw, kwiat, gruszka, arbuz. Czy jest więcej truskawy? Tu jest jeszcze truskawa, widzę. Kolejny symbol. Widziałam gdzieś garnek ze złotem. Chyba nawet w dwóch miejscach. Jeszcze tu, o. No, no, no. Dobrze, chociaż jest jeden zwrot. Bardzo mnie to cieszy. Gwiazda. Uhuhu, więcej gwiazdek nie mamy. Biedronka. Jedną chyba tylko biedronkę widziałam. Nie, drugą też widziałam. Dwie biedronki. Trefl. No i teraz jeszcze jeden symbol. Śliwka. O! Śliwka. Tu też jest śliwka.
Wow. I chyba więcej chyba symboli nie będzie. Tylko jeden truskaw. Dobra. Tak, podkowy nie było, jabłuszka nie było, winogronka nie było, pomarańczki nie było. No, dobra. No to sprawdzamy. Chwila prawdy. Ile tu mamy? Uhu, całe 3 złote, więc moi drodzy, tylko piątka w plecy. <laughs> No i dobrze. Bardzo mnie to cieszy, <laughs> że nie jesteśmy na całkowitym minusie. Proszę bardzo, D, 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 D. 3 razy D. 3 razy dupa. No, więc <laughs> dobra, kochani. To tym akcentem wesołym kończymy. Jeden zwrot, jeden przegryw. Pamiętajcie, jeżeli Was interesują takie paradokumenty jak, nie wiem, ukryta prawda, dlaczego ja i tak dalej, lubicie te klimaty, no to zapraszam serdecznie do Werony, do Mary. <laughs> Naprawdę się dzieje. <laughs> Dobra. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia albo do usłyszenia. Pa, pa.